Cześć, z tej strony przejazdy kolejowe shorts. Dzisiaj będzie Brawl Stars, ale nie mogę używać ulta. Więc co, zaczynamy. Może najpierw zagram sobie może Dynamike'em. Było. O. Dobra. Lecimy, mamy baza w teamie. Dobra. Nie mogę używać ulta. Pamiętaj. Oho. Ciężko będzie bez ulta. Nie, nie, wyrzuciłem. Kurna. Ale i tak jej nic nie zadało. Umówmy się, żeby nic nie zadało. Ten bas jest naprawdę walnięty w czoło. Nie, ja zagram solo. Bo ja tutaj nic nie zdobędę. Umówmy się tak, że nie mogę trafić przeciwnika w ultem, ale już ten. Ale już mogę rzucić, ale nie mogę trafić przeciwnika. Na przykład. Oho! Oho! Dobra, porobiony jest. Jak się scrollował. No dawaj. Dynamike. No patrz, jak ten super to wymyślił. Co za gówno. Pod siebie rzucę. Dobra. Tam jest. Dobra. Nie, nie, nie. Uciekaj. No. Dobra. Tak to bym przegrał. No dawaj. <laughs> Oho. No. Ale i tak drugie.
Jeśli wasze podwórko jest dokładnie w tej samej kondycji, o której przed chwilą było w piosence, czyli Hopeless Heart, to spokojnie.
Plus 8. Dobra.
Czujecie się potrzebni w pracy? Bo jeśli nie, to są akurat takie zawody, w których bardzo chętnie was przyjmą.
Proszę mi tutaj nie zapraszać.
Czy przyjmą was z rozpostartymi skrzydłami?
Ja nagrywam odcinek.
No proszę, jeżeli szukacie zmiany, to na przykład betoniarze i zbrojarze oraz dekarze są poszukiwani non-stop.
Zagrajmy teraz. Teraz zagrajmy może sobie ośmiobitowcem.
Branża medycznej, rzecz jasna, fizjoterapeuci i pielęgniarki, prowadzący, robotnicy obróbki drewna.
On ma nie takiego ulta fajnego, ale no.
A to można było rozwinąć umiejętności na pandemii już troszeczkę, więc jest szansa, że tutaj wielu chętnych będzie.
Brawl Stars, <laughs> ale nie mogę używać ulta.
Ręką rzuci. Tak, branża edukacyjna, nauczyciele w zawodówkach, także busów i ciężarówek, a także, uwaga, kucharze, piekarze, ostatnio piekarze padają, więc tutaj może tego nie zawieźć.
Napiszcie propozycje w komentarzu, jakie mam jeszcze nagrać. Brawl Stars, ale na przykład nie mogę używać gadżetu.
Branża finansowa, czyli księgowi, tych brakuje cały czas i notorycznie.
O.
Boję się, że ich będzie częściej brakować ze względu na Polski Ład, także spodziewam się, że tutaj o chętnych także może być ciężko.
No ale pewnie wiele osób myśli o zmianie pracy, no bo inflacja sprawiła, że ceny rosną nie wprost proporcjonalnie do zarobków.
Bo mam gadżet na Amber i na Jackie.
A słyszałeś, co inflacja robi ze światem artystów? To wiesz, że 50 Cent podobno myśli już o zmianie ksywki, bo traci na wartości.
Dobra. I ośmiobit jest mocny! Tylko nie! Dobra, kto pierwszy do... Czwarta, ajajaj. To jest 6. To wezmę sobie... Teraz sobie wezmę takiego Daryla, myślę. Nie chcę, żeby za długo ten odcinek trwał. 7 minut nagram. Tak max. Albo 8. Dobra, tu podjedziemy go za chwilę. Dobra, dead. No. Dobra. Nie, co ja zrobiłem? Użyłam ulta. Nie, nie najgorzej. Powtórzyć muszę. Najgorzej. Dobra. Elo, wyjaśniona? Nie. Masz ty? Kurczę, Zbyku! No trafiłem ją! Ty supercel oskamowany, nie wierzę! Oskamowany supercell, dobra. Scam supercell. Napiszcie w komentarzu scam supercell, a ja ten. Wtedy wam przypnę serduszko. Kruk, tu jest kruk. Ja nie wiem, czy chcę.
Dobra. No Nita robimy, ale że najazd. No Nita? Nie no, ginę! No i ty kruku gówniany! Miso, rak! Gówniany. Posrany. Miso, rak! Będę musiał odrabiać przez tego kruka posranego. Posrany kruk. Posrany. Posrany kruk. Ale on jest brzydki w sumie. Jest ten kruk. Nie chcę kruka trafić naprawdę. A, tu ktoś jest? Bo on tylko ma trutkę, nie? Rompam pajs. Dobra, wyjaśniona. Ale że łatwo. Dobra, wyjaśniany. Nie, nie wyjaśniany jednak. Cyk. Ale że no. Nie, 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 nie. Już chciałam użyć, ale nie, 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 nie. Przecież ty nie masz szans ze mną, Szelka. Dobra, nie było tematu. Mam nadzieję, że się spodobało. Zostawcie łapkę w górę, tak jak Daryl. Ja już wam żegnam. Pa, pa. Do następnych odcinków. A GeoGuessr jutro będzie.